Cześć! Dzisiaj opowiem Wam bardzo krótko o tym, jak inwestor, którego już sobie pozyskaliście do swojego biznesu, może wejść do spółki. Na początku odpowiedzmy sobie, czym w ogóle jest wejście inwestora do spółki. No, wejście do inwestora do spółki w przypadku akurat tego filmu, który tutaj nagrywam i o czym Wam będę mówił, oznacza tak naprawdę nabycie udziałów, nabycie udziału kapitałowego w spółce. Tutaj głównie będziemy mówili oczywiście o spółce z o.o. najpopularniejszej obecnie. Jakie są sposoby wejścia do spółki? Powiemy sobie dzisiaj o dwóch takich sposobach, to jest zbycie istniejących udziałów albo podwyższenie kapitału i objęcie tych udziałów w podwyższonym kapitale. Zbycie to znaczy tak naprawdę przeniesienie własności na różnych podstawie prawnej. To jest najpopularniejsza umowa, to jest oczywiście umowa sprzedaży, umowa darowizny, bo to jest czasami korzystniejsze podatkowo, ale może być tak naprawdę również umowa zamiany. Kto zbywa? Zbywa zawsze ten udziałowiec, ten wspólnik, który te udziały ma. No, nie może zbyć ten ktoś, kto nie jest udziałowcem spółki. Jaki to jest rodzaj umowy? Tak jak mówiłem, to jest dowolna umowa, ale forma umowy jest bardzo tutaj charakterystyczna, ponieważ to musi być umowa z podpisami notarialnie poświadczonymi. Tutaj jest taki przykład ostatniej strony. Notariusz potwierdza, że te osoby, które się na umowie podpisały, faktycznie u niego były i faktycznie to w jego obecności podpisały. Dołącza taką stronę, podpisuje, podbija, spina razem i mamy umowę z podpisami notarialnie poświadczonymi. Druga rzecz to jest podwyższenie kapitału. To jest troszkę szerszy temat, bo jest tych sposobów i tych kwestii do omówienia trochę więcej. Po pierwsze, co to jest kapitał zakładowy? To jest pewna kwota minimalna, która w spółce jest gwarantowana i ona jest na początku, musi zostać osiągnięta. W przypadku spółki z o.o., o której tutaj mówimy, to jest 5000 zł obecnie, natomiast w innych spółkach kapitałowych, zaczynając od najniższego, to jest prosta spółka akcyjna 1 zł. Obecnie w SKA, czyli spółce komandytowo-akcyjnej mamy 50 tysięcy i w spółce akcyjnej tej największej mamy 50 tysięcy. Natomiast czym jest podwyższenie kapitału? To możemy mówić o zwiększenie ilości udziałów albo zwiększenie wartości tej samej ilości udziałów. Jeżeli chodzi zaś o rodzaje podwyższenia, to jest dość istotne też dla startupów. Mamy zwykłe i warunkowe podwyższenie kapitału. Zwykłe to jest podwyższenie tak naprawdę najbardziej skomplikowane, wymaga najwięcej zachodu i środków, bo trzeba iść do notariusza, zmienić umowę spółki i zgłosić to do rejestru. Natomiast warunkowe podwyższenie kapitału to jest bez notariusza, oparte o tym, co jest już w umowie spółki zapisane. To robi na przykład zarząd albo inny uprawniony organ. Nie zmieniamy umowy spółki, tylko na przykład zarząd się spotyka, podejmuje uchwałę, zgłasza do rejestru i mamy podwyższony kapitał. To jest bardzo ważne, że to trzeba przewidzieć wcześniej. Jest to dużo bardziej elastyczne, natomiast dużo wcześniej, już na etapie najlepiej tworzenia spółki, taki zapis warto przewidzieć. Mamy ten kapitał podwyższony, formalnie podjęta uchwała albo o zmianie umowy spółki, albo na przykład przez zarząd na podstawie uprawnienia.
I teraz jaki wkład może być na pokrycie tego podwyższonego kapitału? Co do zasady mówimy o pieniężnym, niepieniężnym. Pieniężny to są po prostu środki pieniężne, natomiast niepieniężny to jest aport. Być może Państwo się spotkaliście już z takim pojęciem jak aport. To jest właśnie wkład niepieniężny, jak nieruchomości, ruchomości, prawa majątkowe. Natomiast w spółce z o.o. nie może to być świadczenie pracy czy usług na rzecz spółki przez wspólnika, ale taką ciekawostką jest to, że taka praca może być świadczona na rzecz spółki w prostej spółce akcyjnej. To jest ciekawostka i coś, o czym też Państwu będę opowiadał, ale w kolejnych już filmach. Mamy podwyższony kapitał, mamy wkład i na co idą te środki pieniężne, czy ta wartość majątkowa. W pierwszej kolejności zawsze musi iść na kapitał zakładowy, w drugiej na jakieś kapitały, które nie są zakładowymi, to są kapitały może być zapasowe, rezerwowe lub inne, które mogą być tworzone w spółce. Może to oczywiście iść częściowo na zakładowy, częściowo na zapasowy. Zakładowy jest ujawniony w KRS-ie, zapasowy i inne kapitały co do zasady nie są ujawniane. I teraz mamy taki przykład. Macie Państwo inwestora, który chce wnieść do spółki 100 tysięcy złotych. Już tutaj niezależnie od tego, w jakiej formie, czy to będzie aport, czy to będzie wartość, czy to będzie wkład pieniężny. I możecie to zrobić w ten sposób, że podwyższacie kapitał na przykład tylko o 5 tysięcy z tych 100 tysięcy złotych, a reszta 95 tysięcy złotych idzie na tak zwane agio, czyli to idzie na kapitał zapasowy jako tak zwane agio i jest to wówczas bardziej tak naprawdę dynamiczna kwota do dysponowania w trakcie działalności spółki, dlatego że ten kapitał zakładowy co do zasady powinien być nienaruszalny, więc no, lepiej go nie podnosić. Z drugiej strony podniesienie kapitału zwiększa zwiększa jakby lepszy odbiór spółki przez potencjalnych odbiorców, czy osoby, które tą spółkę będą gdzieś sprawdzały, bo ten kapitał w KRS-ie będzie ujawniony. Tak jak wcześniej mówiłem, podwyższenie kapitału zgłaszamy do KRS-u, oczywiście tego zapasowego nie zgłaszamy. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, polubienia nas na Facebooku i odwiedzenia naszych stron tematycznych.